Czyli zniszczyliśmy środowisko zewnętrzne, zniszczyliśmy środowisko ula pszczół. No a przyszła jeszcze waroza, przyszła teraz nozema cerana, koniecznie trzeba leczyć. No ale nie można używać akarycydów, bo są szkodliwe. No jest taki dylemat teraz, leczyć trzeba. Ale trzeba znaleźć wyjście, żeby lecząc jak najmniej szkodzić. Primum non nocere. W związku z tym ja postaram się Państwu zaproponować wyjście z tego slalomu. Jak zrobić, żeby leczyć, ale jak zrobić, żeby nie truć. Tam gdzieś pan Kasztelewicz przyniósł przedmiot naszych rozważań, izolator Chmary. To jest niewyraźnie, kto się z tym nie spotkał, to krótko opiszę. Dwie kraty odgrodowe oddzielone przestrzenią 10 mm. Dlatego 10 mm, że tam pszczoły nie mogą zbudować plastra, w związku z tym matka nie ma na czym czerwić, jest radykalne przerwanie czerwienia. Widzimy, że pszczoły nam osłabły. A Staszek czy Antek polał rapicidem i się cieszy. No to ja też poleję. Będą silniejsze. Jak poleję rapicydem, czy czymkolwiek, jakikolwiek, nawet lekarstwo zbyt pochopnie zastosowane, takie, które jest zalecane. Każde lekarstwo, jak powiedział Paracelsus, każde lekarstwo jest trucizną i lekarstwem, tylko w zależności w jakiej dawce. Jeśli niepotrzebnie zastosuję jakieś leczenie, to obniżę odporność pszczół. Jak obniżę odporność pszczół, to będzie większa podatność na patogeny. A jak będzie większa podatność, to będzie większa śmiertelność. No to co robię? To stosuję inne leki. I to jest taki zaklęty krąg leczenia według doktor habilitowanej Anety Stacheckiej z Uniwersytetu Przyrodniczego. To nie jest po to, żeby Państwu udowodnić, żeby nie leczyć. Jest takie stowarzyszenie Wolne Pszczoły, młodzi zapaleńcy, których bardzo lubię i szanuję, ale Nie da się tak. Oni chcą teraz, żebyśmy przestali pszczoły leczyć, żebyśmy wrócili do tego, co było. Ja mówię, dobrze. Tylko weźcie, podzielcie te pólka, co są teraz takie monokultury. Wy skupcie każdego pasożyta waroa, wywieźcie z powrotem do Indii. Zamieńcie nozemę cerana na nozemę apis, tak jak było. I wtedy będzie tak. Jeszcze wróćmy do kłód, prawda, i tak dalej. To wtedy będzie tak, jak było kiedyś. Nie da się wrócić. Musimy się znaleźć w tych warunkach, jakie nas spotkały. Tak.
Proszę pana, chciałem się zapytać, bo ja jestem w terenach spadziowych. I jak ograniczę matkę w czerwieniu?
Ja już wiem, dobrze, już panu odpowiem.
No.
Ja jestem w terenach nawroczeń. Proszę pana, to ta pszczoła, którą jak wróci, nie chcę wracać tam do tej tabeli mieszać, ta pszczoła młoda, co wygryzie się
W sierpniu i...
w sierpniu, to ona na zbiór nie pójdzie. Rodzina nie jest głupia i ona wysyła pszczoły dorosłe, a nie wszystkie. Musi być pszczoła w ulu, musi być młoda pszczoła, choćby nawet nie było czerwienia. I nie tylko pan ma spać, bo koledzy, którzy stosują izolatory chmary, też mają spać i stosują izolatory. I to podejrzenie, że nie wychodzą na zbiór te młode pszczoły, te właśnie zaoszczędzone, się potwierdza, bo mają silne rodziny na wiosnę. No więc mają spać, to mają silne rodziny na wiosnę. Ktoś jeszcze ma jakieś pytanie?
Podobno po uwolnieniu matek na wiosnę one się rozbiegają i spora część po wypuszczeniu z izolatora ginie. Czy to prawda?
Skąd pan ma takie wiadomości?
W pszczelarstwie jakimś tam.
W pszczelarstwie ja czytam, ja piszę do pszczelarstwa, nic z tego nie słyszałem.
To ktoś tutaj z naszych rodzimych pszczelarzy tam takie osobiste doświadczenia nie miał.
Spotkałem się, proszę pana, z tym, że wykładowca na jednej z konferencji w mojej obecności mówi tak, a nie chciałem robić, jak to się mówi, wiochy i nie zabrałem głosu, tylko byłem. Mówi tak, z zaizolowanych matek 1/3 podejmuje czerwienie i czerwi dobrze, 2/3 przeżywa, ale nie czerwi, a następna 1/3 ginie w czasie zimowym. Ja nie chciałem, jak mówię, robić wiochy, tylko na przerwie go spytałem, proszę pana, na jakiej podstawie pan tak twierdzi? No bo takie są przypuszczenia. Ja mówię, czy pan izolował matkę?
Mówię, to niech się pan powołuje na wiarygodne źródła, bo na sali, gdzie ja byłem, było właścicieli oprócz mnie 4 pasiek, które izolują matki. Ja je zgarnąłem, mówię, któremu 1/3 matek zdążyła przeżyć? Nikomu, żadnemu. Więc proszę też przez palce patrzeć tak jak na to.
Tak, ja oczywiście dziękuję za tą odpowiedź, no bo ludzie mogą w dobie pluralizmu głupoty różne wypisywać i wygadywać.
Proszę pana, przyznam się panu, od czasu, kiedy izoluję matki, wcześniej też mi żadna rodzina nie spadła, nie pamiętam kiedy. Raz zniszczyłem pasiekę kwasem mrówkowym, tak że mi została 1/3, to fakt, raz mi się tak zdarzyło.
Przedawkowo.
Ale nie miałem wtedy tych dozowników na Snhajdę, tylko odparowywane były tak mało, w sposób mało kontrolowany i tak.
No jak przyszła temperatura, już dawka gwałtownie zaparowało.
Natomiast z ręką na sercu, proszę pana, od kiedy izoluję matki, bo ten okres mam, nie straciłem żadnej rodziny.
No ale to musisz zrobić, musisz tak jak zanim stosował izolator, to stosował kwas.
Natomiast jak izolowałem w jednej rodzinie dwie matki, zdarzało mi się, że jedna nie przeżyła, najczęściej starsza. Ale to nie jest reguła, bo raz mi się zdarzyło tak, że taką staruszkę dwuletnią, ale fajna taka była, ja mówię, co cię będę wycofywał, jak to się mówi, prawda? Weź sobie, spróbuj przeżyć. Włożyłem ją do izolatora z tegoroczną matką. I nie wiem, co było, bo pszczoły zaniedbały tą tegoroczną, a ta staruszka nie przeżyła. Także pokory trochę, pszczoły wiedzą lepiej.
Była wartościowa, czyli.
Dziękuję. Proszę?
Była wartościowa, nie?
Mi się wydawało, że była wartościowa, dlatego i...
Tak jak pan to podkreślił, pszczoły wybrały.
Tak, i nawet to nie znaczy, że ta młodsza jest...
Jest lepsza.
Tak. Proszę jeszcze ktoś, tak, słucham.
Proszę pana, takie moje pytanie. Żyjemy w XXI wieku. Wujek Google to jest taki porządny człowiek, że wszystko wie. Takie moje pytanie, bo tam opisują, można się odczytać tego nie wiadomo. Czy kiedyś próbował pan przykładowo robić leczenie, zwalczania warozy rapicydem?
Ja?
Tak.
Ja?
No pytam się pana, czy pan coś kiedyś przykładowo takiego próbował robić?
Proszę pana, Rapidit jest środkiem odkażającym do czyszczenia chlewni. Szanuje pan swoje pszczoły?
Ale proszę pana, na Google, wie pan jak jest opisane?
Ja wiem, pan...
No, to dlatego pytam się pana, czy pan coś takiego próbował?
Nie.
Nie, to dziękuję.
Nie. Nie. Pan Sabart, niejaki Roman Bułka to propaguje, on ma nawet szkolenia, nawet proszę pana, mimo wszystko ja wierzę w naukę.
Czym bądź?
Wierzę w naukę dlatego, że proszę się zastanowić, taki instytut w Puławach chce badać, nie chce badać, ale jak już bada, to ma na to pieniądze, ma na to czas, ma na to setki pracowników. I nikt mi nie powie, że pan Sabart czy Bułka, jak on się tam chce zwać, jest Przewyższa swoimi możliwościami badawczymi zespół pracowników opłaconych, wyposażonych w laboratorium itd. No nie ma tak. Ja nie chcę anegdot tu opowiadać, ale miałem kolegę, który dostał nowego malucha jeszcze w czasach, kiedy wielu z Państwa nie było na świecie. Wszedł pod kanał i zaczął tam poprawiać. Ja mówię, co ty chcesz? Chcę go poprawić. Ja mówię, w Torino siedzi szereg konstruktorów, mają kupę pieniędzy na wyrzucenie i ty chcesz być od nich mądrzejszy. Tak samo jest z tymi lekami. Słucham, czy są jeszcze jakieś pytania.
Panie Igorze, dziękujemy.
Kończymy.
Przed 18 jeszcze będziemy 5 minut na podsumowanie, także prosimy o pozostanie. Dopuśćmy trochę młodzieży, bo tak się rozgadałeś.
Jasne, jasne.